Witajcie. Dzisiejszy odcinek będzie taką małą odskocznią od tego, co zazwyczaj możecie zobaczyć u mnie na kanale. Nie będzie żadnej skomplikowanej cyfrówki, żadnego programowania. Zrobimy sobie taką luźną naprawę żarówki L E D. Niektórzy z Was pewnie już się szykują do napisania w komentarzu, że nie ma czegoś takiego jak żarówka L E D, że żarówka i L E D to sprzeczność i co to w ogóle ma być. Ale ja Was uprzedzę, tak wiem, że żarówka L E D to niepoprawna nazwa potoczna. I prawidłowo to, co trzymam w ręku, nazywa się lampą L E D. Ale nie zmienia to faktu, że większość ludzi przyzwyczaiła się do niepoprawnej nazwy żarówka L E D. Dlatego w tym filmie będę mówił o żarówce, która tak na dobrą sprawę żarówką nie jest. Ale może zamiast gadać o pierdołach zajmiemy się naszym pacjentem. Pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście dostać się do jego wnętrza. W przypadku tej żarówki jedyny sposób to jest zdjęcie tej bańki. Na szczęście jest ona plastikowa, bo ze szkłem byłby mały problem. Trzeba by bardzo ostrożnie to robić, żeby nie stłuc. A tutaj na początku spróbujemy tak. Nie wiem, czy to widać, ale na łączeniu ona tak jakby się trochę rusza, ale jednak mocno trzyma. Spróbujmy psiknąć tutaj w to łączenie trochę izopropanolem. Może ten klej puści. No, elegancko. Jesteśmy w środku. I pierwsze, co mi się tutaj rzuca w oczy, to czarna plamka na jednej z diod. O tu. Nie chcę to schodzić przy skrobaniu, więc wydaje mi się, że już znaleźliśmy przyczynę, dlaczego nasz pacjent jest martwy. Jedna z diod po prostu nie wytrzymała bardzo wysokiej temperatury, jaka panowała w tej żarówce. I powstał w niej taki mały krater. Bo jak widzieliście na początku filmu, ta żarówka siedziała w kloszu, więc tam nie było praktycznie żadnej wentylacji. Tutaj też wydaje mi się, że od tej temperatury nawet przewód zaczął się odlutowywać. Nie wiem, czy to fabrycznie tak było, ale to wygląda jak nadtopiona cyna. I też po topniku widać, jak wysoka temperatura tutaj musiała być. Topnik jest po prostu zwęglony.
To jest właśnie najczęstsza przyczyna padania takich żarówek. Za wysoka temperatura. Czyli co tutaj trzeba zrobić, żeby naszego pacjenta wskrzesić? Sprawa jest prosta. Wystarczy wymienić diodę. Albo ją zewrzeć. Część z Was pewnie pamięta poprzedni odcinek o naprawie żarówek L E D, bo był taki jakiś czas temu. I tam w przypadku jednej żarówki żeśmy co prawda nie zwarli diody, ale zastąpiliśmy ją rezystorem. Ostatnio wylutowałem trochę diod z podobnych żarówek i myślę, że dzisiaj dobrze by było zastosować bardziej profesjonalne rozwiązanie, dlatego spróbujemy wymienić diodę. Najpierw przydałoby się sprawdzić, na jakie napięcie są te diody. Jaki jest na pojedynczej diodzie spadek. Dolutowałem się przewodem do, miejmy nadzieję, sprawnej diody i teraz możemy ją zasilić i zmierzyć spadek napięcia. Zapomnijcie o robieniu tego miernikiem ustawionym na test diody, bo takie diody mają zazwyczaj spadek od dziewięciu do osiemnastu woltów. No zdarzają się takie ze spadkiem trzywoltowym, ale tutaj patrząc na to, że tych diod nie jest jakoś strasznie dużo, a żarówka jest zasilana bezpośrednio z sieci, no to możemy się spodziewać spadku właśnie tak w okolicach dziewięć osiemnaście woltów. Mam tu taki zasilacz transformatorowy, oczywiście samoróbkę. I on nam daje tutaj, z tego co pamiętam, trzydzieści dwa wolty. No zresztą zmierzmy sobie, ile tutaj jest na wyjściu. No tak, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy wolty. Tylko teraz uwaga, nie podłączajcie tego bezpośrednio, bo z diody pójdzie dymek i będziecie mieli już dwie diody do wymiany, a nie jedną. Koniecznie przez rezystor, żeby ograniczyć prąd. Wziąłem tutaj rezystor jeden kilo ohm. Powinno być ok. Zobaczmy, czy to w ogóle zaświeci. W tą stronę nie świeci. Pali, dobra. Czyli dioda sprawna. Teraz to sobie tu przykręcę i zmierzymy spadek. osiem dwadzieścia osiem wolta. Czyli pewnie w jednej diodzie są trzy diody szeregowo. Prąd od razu możemy sprawdzić, jaki przez nią tu płynie. Uuu, trochę nam rezystor nasmrodził. Cały gorący się zrobił.
Tylko na chwilę można to podłączyć, jak na rezystorze macie duży spadek. Tutaj widzieliście, zanim zaśmierdziało, to dałem radę zmierzyć. dwadzieścia cztery wolty były na takim małym rezystorze. Czyli dwadzieścia cztery miliampery przez niego przepływały. Ponad pół wata mocy się wydzielała, a rezystor jest ćwierć wata. Jak już znamy spadek na jednej diodzie, to tak z ciekawości możemy wyliczyć, jaki był spadek na wszystkich. Jakie napięcie tutaj z drivera dochodziło. Tutaj mamy cztery diody, a tutaj będzie pięć, sześć, siedem, osiem, czternaście diod. Łącznie. Czyli jak ten spadek przy wyższym prądzie wyniesie powiedzmy osiem i pół wolta razy czternaście, to sto dziewiętnaście voltów wychodziło z drivera. Odlutowałem tutaj kabelki od płytki z diodami i zaraz ją sobie wyjmiemy. Będzie łatwiej wymienić diodę. Jeszcze tak na szybko sprawdźmy sobie, jaki spadek mają diody, które chcę tam wstawić. O, idealnie. Wygląda na to, że to jest ten sam typ diody. Czyli trzy w środku szeregowo są połączone. Taki sam spadek akurat nam podpasowały. Nawet jakby spadek się różnił, to dalej możecie taką diodę wstawić tam na podmianę. Bo zazwyczaj w tych żarówkach są drivery stałoprądowe. To znaczy, że pompują stały prąd w te diody niezależnie od tego, ile tych diod jest. To daje nam też możliwość naprawy żarówki bez wymiany diody. Jak taką diodę zewrzecie, to driver dalej będzie pompował taki sam prąd w pozostałe diody. Ale wtedy musicie wziąć pod uwagę to, że spadek napięcia na tych diodach będzie trochę niższy niż w oryginalnej żarówce ze wszystkimi diodami. Przez co na driverze będzie się odkładało wyższe napięcie i bardziej się będzie on grzał. Więc nie gwarantuję, że po takiej naprawie żarówka długo poświeci. Ale jak chcecie na szybko rozwiązać problem, to czemu nie? To wyciągnijmy sobie naszą płytkę, zaczniemy od usunięcia kleju. W ogóle zobaczcie, jaka dziwna sprawa. Przy większości tych diod są takie małe kuleczki z cyny. Na przykład tutaj, tutaj też. Ja nie wiem, czy to fabryka tak zrobiła, czy to od gorąca cyna pod diodami zaczęła się topić. Kleju nie ma, ale płytka nie drgnie. Może kolega izopropanol coś tutaj zdziała. Tak jak pomógł otworzyć, tak może teraz pomoże to wyciągnąć.
Ups. Coś nam tutaj pękło. To w ogóle jest porcelana. Więc no tak. Pchanie w ten sposób to nie był najlepszy pomysł. Ale teraz możemy wbić się o tutaj, pod to. Dobra, w końcu. Puściła. Poza kamerą musiałem tutaj śrubokrętem i młotkiem się ratować. Ale mamy to. Możemy tą płytkę wyciągnąć. O, i tutaj siedzi nasz driver. Taka mała przetworniczka, pompująca stały prąd w te diody. Tam jak widzicie, a może nie widzicie. O, teraz widzicie, tam jest taki scalaczek ośmionóżkowy i trochę innych elementów S M D. Nasza płyteczka jest już przygotowana do operacji. Musimy uważać, żeby nie wlutować diody odwrotnie. Plus musi być do plusa, minus do minusa. Tutaj na płytce mamy plus i minus podpisany. Tu gdzie te kable wchodziły, tu był plus, tu minus i po ścieżkach możemy zobaczyć, gdzie ten plus szedł. Przewód plusowy idzie bezpośrednio tutaj do tej diody, a po drugiej stronie jest takie małe wcięcie. W tego typu diodach wcięcie zazwyczaj oznacza minusa. Jak dobrze się przyjrzeć, to te diody, które mam na podmianę, też mają takie wcięcie. Widzicie? O tutaj. Jest wyraźnie zaznaczone wcięcie na obudowie. I tutaj jest minus, tutaj plus. Co się zgadza, bo jak pamiętacie, rezystor szedł do plusa, ten kabelek do minusa. No i faktycznie ten kabelek jest tutaj podłączony bliżej wcięcia. Tak profilaktycznie sprawdźmy jeszcze, czy aby na pewno tylko ta dioda jest do wymiany. Bo to, że inne nie mają kratera, nie znaczy, że są sprawne. Zobaczmy, ta świeci, ta też. Tutaj ok.
Wygląda na to, że ta na obrzeżach są sprawne. A jak się mają te? Ta w porządku, ta też. No tą sprawdzaliśmy, jak mierzyliśmy spadek. Czyli na szczęście tylko jedna jest padnięta. To przystępujemy do podmiany diody. Na początek damy tutaj trochę topnika. Miejmy nadzieję, że inne diody to wytrzymają. Dawaj, wyłaź. Bo mi się tak głupio mata wybrzusza. No cóż, miało być profesjonalnie. Wychodzi jak zawsze, dziadostwo. Zanim dioda wyszła, to się rozpadła. No cóż, coś nam nie pykło z tym wylutem. Nawet jak ustawiam gorące powietrze na czterysta stopni, pełen nawiew i szeroka dysza, to ta dioda ani drgnęła, w końcu się rozpadła. Zdaje mi się, że brakuje mi hotplate'a. Musiałbym położyć to na hotplate. Wtedy miałbym grzanie od dołu, jeszcze od góry. Musiałbym dmuchać. Ale po co? Skoro zobaczcie, dioda odpadła, tak na oko, nie ma przejścia. Tutaj te dwa pady są odizolowane od siebie, więc czemu by nie przylutować nowej diody na tą starą? Jeszcze upewnimy się miernikiem, że na pewno nie ma tu zwarcia. No nie ma. Wybrałem już diodę, którą tam wlutujemy i zauważyłem pewną analogię pomiędzy takimi diodami a takimi zwykłymi okrągłymi. Zobaczcie, tak jak mówiłem, przy wcięciu jest minus. A jak odwrócimy sobie tą diodę na drugą stronę, to tutaj ten pad od minusa jest większy niż pad od plusa. I tak samo jest w takiej diodzie. Tu co prawda nie mamy padów, tylko niech jeszcze ta kamera złapie ostrość.
O, dobra. Tu nie mamy padów, ale w środku... W środku widzicie, te nóżki się pogrubiają. Po jednej stronie jest grubsza, po drugiej cieńsza i ta grubsza też jest od minusa. Tak samo jak w takich diodach. To wlutujmy sobie naszą diodę. Miejmy nadzieję, że teraz już pójdzie gładko. No dobra, dioda siedzi. Dzieło sztuki to nie jest, ale najważniejsze, że wlutowana. Sprawdźmy jeszcze, czy na pewno nie zrobiło się pod nią zwarcie. Na szczęście nie. I zobaczmy, czy świeci. I czy prawidłowo jest wlutowana. Czyli plusa, plus jest tutaj, plusa dajemy do tego, tu gdzie był kabelek podłączony, bo to idzie bezpośrednio do diody, a minus tu. Świeci. No dobra, kabelki przylutowane i czas na chwilę prawdy. Tylko uwaga, bo mamy tutaj wysokie napięcie. Więc nie pchajcie paluchów ani tutaj, ani do oprawki, ani nigdzie. Bądźcie po prostu ostrożni. Podłączam naszą żarówkę. I działa! Udało się. Pali, widzicie? Wszystkie czternaście diod. Łącznie z tą wymienioną. Jest jeszcze jedna rzecz, którą bym zrobił. A mianowicie, dobrze by było obniżyć trochę prąd, jaki idzie na te diody. Zazwyczaj można to zrobić, podmieniając jeden rezystor tam w driverze. No ale niestety wyciągnięcie tego drivera graniczy z cudem, tak że później dało się to z powrotem połączyć. Kabelki są bardzo krótkie. No i zwyczajnie nie mam jak tego wyjąć tu ze środka. Mogę to wyrwać, no ale później jak się podłączę z powrotem. Dlatego z tym już damy sobie spokój. Teraz kilka rad dla was, co zrobić, jak traficie na taką żarówkę. To znaczy porcelana tutaj, ciężka do wyciągnięcia płytka z diodami i diody, których praktycznie nie da się wylutować.
Po otwarciu bańki dajcie sobie spokój z wyciąganiem tej płytki i z usuwaniem kleju. Nie bawcie się też w żadne hotery, wyciąganie tej diody. Po prostu ją zdrapcie, zdrapcie tą górną część, żeby zostały dwa pady i wlutujcie nową diodę na te pady. I po sprawie. Później dużo łatwiej to złożyć, bo płytka jest dalej dobrze zamocowana i też ta bańka dobrze wchodzi w ten klej, że czasem nie trzeba jej dodatkowo kleić. Ja tutaj musiałem wspomóc się kropelką, żeby złożyć to do kupy. Czy to się nie rozleci, czy jakieś cyjanki nie będą się tutaj wydzielać, jak to się zacznie grzać? No czas pokaże. Miejmy nadzieję, że nie. A nawet jak coś tu pójdzie nie tak, no to cóż. Nauczę się czegoś na własnych błędach. I w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Jeśli się podobało, zostawcie po sobie łapę w górę, żeby nie przegapić kolejnych filmów i żeby kanał się rozwijał. Subskrybujcie go, a ja już się z wami żegnam i do zobaczenia za jakiś czas.